Dzień dobry Państwu, nazywam się Jarosław Mikołaj Skoczeń. Naszym dzisiejszym gościem jest Jarosław Sadowski, firma Expander. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Jarosławie, kredyt hipoteczny to jest, to jest zobowiązanie na trzydzieści, a nawet nieraz na trzydzieści pięć lat, a czasami robimy to bardzo pochopnie, nie sprawdzamy różnych ofert, szybko w jakiś sposób akceptujemy jedną ofertę. Jakie popełniamy największe błędy przy zaciąganiu kredytu hipotecznego?
Przy kredytach hipotecznych te błędy, niestety one są zwykle bardzo kosztowne, dlatego że to jest bardzo duża kwota przeważnie, kilka, kilkaset tysięcy złotych, więc i na wiele lat, długi okres, więc też te konsekwencje przez długi czas mogą się potem za nami ciągnąć.
I na wiele lat.
Więc pierwszą rzeczą na samym początku, już kiedy myślimy w ogóle o tym, żeby taki kredyt zaciągnąć i kiedy szukamy już mieszkania, to jest to, żeby dokładnie sprawdzić swoją zdolność kredytową, bo czasami jest tak, że sprawdzamy tak ogólnie, dzwonimy na infolinię, mniej więcej mówią nam, my podajemy jakieś kwoty dochodów i tak dalej, dowiadujemy się, że na przykład maksymalnie możemy liczyć na trzysta tysięcy złotych. No i szukamy mieszkania, znajdujemy to wymarzone, podpisujemy umowę przedwstępną.
Dostajemy informację, że w naszym banku jest absolutnie najlepsza oferta i nie ma co dalej szukać, prawda?
Tak, i wpłacamy zadatek też, co ważne. No a potem się może okazać, że te takie pobieżne informacje, że były nie do końca prawdziwe, że na przykład doliczyliśmy sobie jakąś premię, której bank nie uwzględni przy liczeniu zdolności kredytowej. No albo nie podaliśmy, zapomnieliśmy podać, że mamy jakiś limit na karcie kredytowej, jakiś kredyt spłacamy i tak dalej. No i może się okazać, że nie dostaniemy kredytu na taką kwotę, jaką nam się wydawało pierwotnie. No i I to się skończy tym, że tracimy zadatek, a to jest kilka, kilkanaście tysięcy złotych, więc to jest bardzo ważne, żeby to dokładnie sprawdzić.
Jaka nam jest potrzebna.
Poza tym dokładnie sprawdzamy oferty. Nie idziemy tylko do swojego banku, który pewnie zaoferuje nam jakieś preferencyjne warunki, ale warto sprawdzić tych banków jak najwięcej, dlatego że różnice między poszczególnymi bankami są naprawdę ogromne i przy kredycie na trzysta tysięcy złotych ten łączny koszt, który zapłacimy między różnymi bankami, to jest różnica rzędu nawet siedemdziesięciu tysięcy złotych, więc
Może być tak, że to oprocentowanie może być na przykład w jednym banku najniższe, ale na przykład za przyznanie kredytu będzie to duża kwota i to automatycznie będzie nam robiło to, że ten kredyt może być najdroższy, a nie najtańszy z tych wszystkich, które, które oglądaliśmy wcześniej, prawda?
tak, dokładnie. Albo mogą się wydawać wręcz, co ciekawe, podobne te koszty i może się wydawać, że tu prawie nie ma żadnego, żadnej różnicy, ale w praktyce są też rzeczy takie, które, na które rzadko zwracamy uwagę, na przykład produkty dodatkowe, które czasami obniżają nam oprocentowanie, tylko że jest pewien haczyk, to znaczy otwieramy sobie konto, deklarujemy, że będzie na to konto wpływało nasze wynagrodzenie, no ale po roku, dwóch, trzech tracimy na przykład pracę i nie jesteśmy w stanie zapewnić wpływu Obiecaliśmy bankowi, że będzie wpływało co miesiąc dwa tysiące, straciliśmy pracę, nie ma tej, nie mamy możliwości, żeby spełnić ten warunek.
I bank uważa, że to jest kredyt, który jest zagrożony i automatycznie może nam podnieść oprocentowanie.
Nawet niekoniecznie, nawet jeżeli założymy, że spłacamy raty w terminie, ale wystarczy, że na konto nie wpływa wynagrodzenie i to już powoduje, że bank uznaje, że złamaliśmy zapisy regulaminu i podnosi nam na przykład oprocentowanie bardzo mocno, więc też warto zwracać uwagę na to, co się stanie, jeżeli korzystamy z jakiejś promocji, co się stanie, jeżeli się nie wywiążemy, czy jak mocno bank nam wtedy podwyższy oprocentowanie i na przykład co się stanie, jak znowu znajdziemy pracę, znowu za jakiś czas będziemy w stanie zapewniać te wpływy i czy to oprocentowanie podwyższone zostanie nam znowu obniżone, czy może ono zostanie wtedy na tym wyższym poziomie, więc to może być bardzo kosztowne.
Banki też nas, banki też nas zmuszają do tego, żebyśmy na przykład założyli konto u nich i też może być płatne. Na przykład też chcą, żebyśmy mieli kartę kredytową czy debetową, która też może być płatna, prawda? I to wszystko tutaj sto złotych, tutaj pięćdziesiąt złotych, ale w skali trzydziestu na przykład lat może nam zrobić olbrzymią sumę.
Dokładnie. Pamiętajmy, że to nie jest nie tylko rata, ale też są różne dodatkowe koszty związane właśnie z tymi produktami typu, typu konto, typu ubezpieczenie dodatkowo. W ogóle skupianie się tylko na racie też może być bardzo poważnym błędem, bo czasami tak mocno myślimy o tej racie, że zapominamy, że na przykład oprócz tej raty trzeba będzie płacić jeszcze czynsz, opłaty za media i tak dalej, więc możemy też popełnić poważny błąd, zaciągając zbyt duży kredyt. Patrząc tylko na ratę, możemy, może nam się wydawać, że spokojnie sobie damy radę spłacić, nie wiem, co miesiąc tysiąc pięćset złotych, to zapominamy, że do tego tysiąc pięćset dojdzie nam jeszcze czynsz, dojdzie nam jeszcze prąd, woda, e, ubezpieczenie mieszkania i tak dalej, więc, więc można przesadzić.
Ubezpieczenie mieszkania, ubezpieczenie kredytu.
No jak przesadzimy, to zwykle się kończy bardzo źle, dlatego że e, wtedy przestajemy spłacać, czy mamy jakieś opóźnienia, od tego naliczają się opłat, e, odsetki karne, czy jakieś opłaty windykacyjne i tak dalej. No wiadomo, że to jest olbrzymi problem, kiedy w ostateczności może się to skończyć też tym, że bank zajmie nasze mieszkanie i będzie musiał je sprzedać, żeby te długi później spłacić, więc też nie przesadzajmy z tą kwotą zadłużenia, podchodźmy.
Czyli zostawmy sobie trochę powietrza, prawda, żeby, żeby jednak było na jakieś nieprzewidziane sytuacje.
Dokładnie.
A jeżeli chodzi o stopy procentowe, Panie Jarosławie, czy to też y, wpływa, prawda, na nasz kredyt i y, w chwili zaciągania mogą być na przykład niskie stopy procentowe i ten kredyt będzie, y, opłata tego kredytu będzie wynosiła, nie wiem, dwa tysiące złotych, stopy procentowe pójdą do góry i może się zrobić dwa i pół i trzy tysiące nawet?
Tak, to jest bardzo słuszna uwaga, bo my też skupiając się na tej racie, może nam się wydawać, że przecież ta rata będzie tak, na takim poziomie przez całe nasze życie, czy, czy życie kredytu, można powiedzieć, przez trzydzieści lat, ale tak nie będzie. Te stopy procentowe teraz są rekordowo niskie. Nie wiadomo oczywiście, co będzie dalej, ale dość prawdopodobne się wydaje, że one kiedyś wzrosną i mogą wzrosnąć naprawdę bardzo, bardzo mocno, dlatego że powiedzmy, że teraz to średnie oprocentowanie wynosi około cztery procent, a były w, w przeszłości sytuacje, gdzie to było siedem osiem procent nawet, więc dwukrotnie nam nawet może to oprocentowanie wzrosnąć, więc rata też może się bardzo mocno zmienić, dlatego też lepiej nie przesadzać z, z kwotą zadłużenia, ale wrócę jeszcze też do jednej rzeczy, o której nie powiedzieliśmy, to znaczy przy samym składaniu wniosku też bardzo ważne jest to, żeby nie podawać nieprawdziwych informacji, bo to też może mieć bardzo poważne konsekwencje, chociażby w postaci takiej, że nie dostaniemy kredytu, a wręcz zostaniemy wpisani w banku na jakąś czarną listę i bank już nigdy nie udzieli nam kredytu, jeżeli na przykład pomyślimy sobie, że będę miał, łatwiej dostanę kredyt, jeżeli zaniżę swoje koszty utrzymania, na przykład nie podając, że mam dzieci, albo nie podając, że mam jakiś kredyt, albo nie podając jakichś innych kosztów, które ponoszę, mimo że bank o to pyta. Więc też ważne jest to, żeby podawać prawdziwe informacje bankowi, bo i tak zostaną zweryfikowane.
Bo one i tak będą zweryfikowane i wcześniej czy później.
A nawet jeżeli nie, nawet jeżeli nam się uda i bank nie dojdzie do tego, że w jakiś tam sposób oszukaliśmy, ale potem w trakcie już spłaty to byłoby właściwie nawet jeszcze gorsze. Jeżeli w trakcie okazałoby się, że ktoś doszedłby do tego, że podaliśmy nieprawne, to bank może nam też wypowiedzieć umowę kredytową, a to też jest bardzo niebezpieczne, bo, bo wydamy już pieniądze, które dostaliśmy z kredytu, zapłacimy deweloperowi czy też sprzedającemu, a bank nam mówi, że wypowiada nam umowę, mamy trzydzieści dni na spłatę i wtedy no, nie zdążymy w tak krótkim czasie zebrać tak dużej kwoty.
I mamy czas miesiąc na przykład na, na spłacenie.
Mieszkania też tak szybko nie sprzedamy, pewnie też nie chcielibyśmy go wtedy sprzedawać, więc to jest naprawdę bardzo ryzykowne postępowanie w taki sposób, że oszukujemy, więc dokładnie odpowiadajmy na te wszystkie pytania, które są nam zadawane w procesie składania wniosku i to zarówno te dotyczące dochodów, jak i obciążeń. Pamiętajmy, że większość informacji tak bank jest w stanie sprawdzić, więc nie ukryjemy tego. No a nawet jeżeli nam się upiecze, przynajmniej tak nam się będzie wydawało, to to może później też wyjść w trakcie spłaty i to, to właściwie będzie jeszcze gorsze, więc to naprawdę może być bardzo, bardzo kosztowne, więc lepiej od razu podać prawdziwe informacje i nawet jeżeli nie dostaniemy przez to kredytu, no to i tak możemy przecież wtedy wziąć mniejszy kredyt i znaleźć inne mieszkanie. Nie będzie to na pewno tak duży kłopot, jak wtedy, kiedy oszukamy i potem to wyjdzie na, na światło dzienne.
Panie Jarosławie, czy wracając jeszcze do stóp procentowych, bo uważam, że to jest bardzo ważne, ponieważ <clears throat> osoby, które biorą kredyt, myślą, że tylko przy walutach obcych, jeżeli braliśmy kredyt we frankach czy, czy w euro, to były problemy, że ten kredyt mógł nam, rata kredytu mogła nam bardzo wzrosnąć. Tutaj przy złotówkach jest tak samo. Czy możemy poprosić bank na przykład, żeby zrobił symulację, jeżeli stopy procentowe będą podniesione o dwa czy nawet trzy punkty?
Tak, banki teraz w momencie, kiedy składamy wniosek, od razu podają nam też informację, jak zmieni się rata w sytuacji, kiedy wzrosną stopy procentowe, ale też dodam, że istnieje częściowa możliwość, żeby się przed tym zabezpieczyć. Możemy sobie skorzystać z tak zwanego kredytu ze stałym oprocentowaniem. Co prawda on nie, to oprocentowanie nie będzie stałe przez cały okres. Najczęściej w tej chwili jest to pięć lat, że mamy gwarancję, że przez pięć lat oprocentowanie będzie na takim samym poziomie, więc rata nam się w żaden sposób nie zmieni. No ale po tych pięciu latach znowu następuje weryfikacja, wtedy bank sprawdza, jakie są w danym momencie stopy procentowe. No i jeżeli one wzrosną, to po tych pięciu latach i tak nam to oprocentowanie podwyższy, więc to jest ważne, niezależnie od czy bierzemy taki zwykły kredyt ze zmiennym oprocentowaniem, czy ten teoretycznie ze stałym, żeby brać pod uwagę, że ta rata w przyszłości może wzrosnąć, bo faktycznie jeżeli mamy ten kredyt na tyle wysoką kwotę, że w pełni wykorzystujemy swoją zdolność kredytową, no to może się zdarzyć tak, że przy istotnej podwyżce stóp procentowych, no ta rata może wzrosnąć czasami nawet o połowę. A może też tak być, że też
Może to być chwilowa sytuacja.
tak, może to być chwilowe, ale to może trwać też wiele lat. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co będzie za lat dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, więc lepiej dmuchać na zimne i, i ten kredyt zaciągać w taki sposób, żebyśmy na pewno sobie poradzili, nawet jeżeli ta rata istotnie wzrośnie. Ważne też jest to, żeby rata była na tyle niska, że jednocześnie jesteśmy w stanie coś oszczędzać, odkładać dodatkowe pieniądze właśnie na te trudne momenty, bo oprócz tego, że rata może wzrosnąć, no to nam też może przydarzyć się coś złego, możemy stracić pracę na jakiś czas, możemy poważnie zachorować, no a wtedy bank mówi, że i tak trzeba ratę spłacać, jego to nie interesuje wtedy, że mamy kłopot.
Tego typu kredyt jest, jest zobowiązaniem na wiele lat i trzeba perspektywicznie myśleć. Czy powinna nam zapalić się czerwona kontrolka, kiedy bank nam oferuje kredyt na bardzo niskim oprocentowaniu?
Banki wiedzą, że my bardzo zwracamy uwagę na ten parametr oprocentowania, który jest, jest najważniejszy rzeczywiście, ale w praktyce jednak najistotniejszy jest ten całkowity koszt kredytu albo rzeczywiste oprocentowanie też bardzo dobrze pozwala porównać oferty.
Jest najważniejszy, prawda?
I zwykle jest tak, że jeżeli oprocentowanie jest bardzo niskie, to nierzadko jest tak, że, że prowizja na przykład jest znacznie wyższa albo wyższe są koszty produktów dodatkowych, z których wtedy trzeba skorzystać, bo banki najczęściej oferują no, atrakcyjne oprocentowanie pod warunkiem, że skorzystamy właśnie z konta, z karty kredytowej, z jakiegoś ubezpieczenia na życie na przykład również, więc najlepiej patrzeć na całość, spróbować sobie to wszystko zsumować, policzyć. Banki zresztą podają całkowity koszt kredytu, choć my nie zawsze właśnie zwracamy na niego uwagi, uwagę. Czasami patrzymy właśnie tylko na oprocentowanie, więc warto pamiętać o tym całkowitym koszcie. No i warto pamiętać o tym, że ten całkowity koszt to jest też na teraz. On się oczywiście może zmienić, gdyby w przyszłości stopy procentowe wzrosły, To, to, to się może, może zmienić. Bank też może nam zmieniać przecież opłaty za różnego rodzaju produkty dodatkowe, e, chociażby opłata za konto. Bank może zmienić przecież taką opłatę, czy za kartę kredytową, więc to jest tylko informacja na dzień dzisiejszy, to się może zmienić, aczkolwiek też my możemy zmienić bank. Po trzech latach, teraz zgodnie z obecnie obowiązującymi przepisami, my możemy przenieść sobie kredyt bez żadnej prowizji po trzech latach. Po trzech latach bank nie może nam naliczyć już prowizji za wcześniejszą spłatę, więc możemy pójść do innego banku, powiedzieć, że chcemy zrefinansować kredyt, czyli przenieść go do innego banku, więc jakby nam bank wprowadził jakieś um, zmiany,
I bank nie może pobrać jakiejś dodatkowej opłaty za to, że zostawimy go i przejdziemy do innego banku.
znaczy może pobrać prowizję za wcześniejszą spłatę, ale tylko w pierwszych trzech latach.
Ale to też powinniśmy zwrócić uwagę przy, no właśnie, ale to też powinniśmy zwrócić uwagę przy, przy umowie, czy czasami nie ma jakiegoś tam kruczka, w którym mówi, że jeżeli będzie chciał pan, pani zmienić bank, to dodatkowe jakieś tam opłaty. Czy to już jest ustawowo określone?
Teraz na szczęście w przeszłości tak było. Teraz ustawa mówi, że maksymalnie w przeciągu trzech lat bank może naliczać taką prowizję, potem już tej prowizji nie może nam naliczyć, więc po, wtedy swobodnie możemy się przenosić do innego banku. Więc no, pamiętajmy też o tej możliwości, jeżeli nam się w danym banku coś nie podoba, oferta jest nieatrakcyjna, to też pamiętajmy o tym, że my mamy w umowie określoną marżę, określone warunki, ale one dla nowych kredytów ciągle się zmieniają i może być tak, że ta oferta, która teraz jest atrakcyjna, za trzy, pięć, dziesięć lat już nie będzie atrakcyjna, będą na rynku lepsze, więc wtedy może się okazać, że opłaca się przenieść kredyt do innego banku, więc też można powiedzieć, że dużym błędem jest to, że jak już kredyt zaciągniemy, to nie sprawdzamy, czy można ten kredyt przenieść na, do innego banku i skorzystać z lepszej oferty.
Czy nie ma innych możliwości? No właśnie.
Wydaje nam się, że jak już mamy go na trzydzieści lat, to już musimy zostać w tym banku przez trzydzieści lat. To jest nieprawda. Po tych trzech latach spokojnie możemy przenieść kredyt do innego banku bez prowizji, no pod warunkiem oczywiście, że znajdziemy gdzieś innym, w innym banku lepszą ofertę.
Szanowni Państwo, naszym dzisiejszym gościem był Jarosław Sadowski z firmy Expander. Dziękuję bardzo. Jarosław Mikołaj Skoczeń.